Dzień dobry Państwu, Katarzyna Szolc, WRP.pl. Jesteśmy w Sielinku na targach rolniczych wielkopolskich. Cieszymy się bardzo, że targi wróciły w końcu do kalendarza rolniczego. Jest z nami pan Łukasz Kuleczka, zarządzający tutaj targami w Sielinku, produkcją roślinną. Co możemy zobaczyć?
Dzień dobry. W Sielinku mamy w tym roku, jeśli chodzi o tą część polową, ponad 350 upraw różnych roślin. Gatunków jest 33, to znaczy mamy różności, mamy rzodkwie, facelie, rośliny tego typu, które są nadal niszowe. Mamy również te najważniejsze rośliny, które są w Polsce uprawiane, czyli pszenica, rzepak i inne kluczowe rośliny. Także jest tego naprawdę dużo. Mamy też różne kombinacje, czy to z nawożeniem roślin, czy to z chemią. Czyli cała gama tej części polowej, tej rolniczej, właśnie tej jest tutaj u nas do zobaczenia. Mamy również stoiska takich projektów jak eDWIN, który dzisiaj ma swoją prapremierę. eDWIN, czyli platforma do zarządzania gospodarstwem, która będzie wspomagała rolników w podejmowaniu swoich decyzji, oparta o szereg stacji meteo, które w całej Polsce zostały uruchomione.
No właśnie. Czy mógłby pan przybliżyć rolnikom, na czym polega eDWIN? Co to takiego?
eDWIN w uproszczeniu można by było nazwać platformą do zarządzania gospodarstwem, w której będziemy mogli zapisywać zabiegi wykonane na polu, ale eDWIN jest o tyle rozbudowany, że mamy tam stację meteo, mamy prognozę pogody tygodniową, która jest oparta o niecałe 600 stacji rozlokowane w całej Wielkopolsce, czyli siatka jest gęsta tych stacji, to akurat się pomyliłem, jest nie w Wielkopolsce, tylko w całym kraju jest dokładnie 549 stacji meteo, więc mamy moduł meteorologiczny, czyli prognoza, mamy tutaj też bogatą gamę ostrzeżeń. Jeżeli będzie planowane wystąpienie przymrozku, rolnik dostanie taki komunikat tekstowy właśnie z wyprzedzeniem, by już przemyślał, że jeśli planował jakiś zabieg, to czy warto jednak się nie odłożyć go w czasie, więc mamy tą część meteo. Mamy część tą do zarządzania gospodarstwem, czyli kartę pola, którą możemy uzupełniać, którą może służyć nam do planowania zabiegów. Karta pola będzie też o tyle komfortowa, że na przykład zabiegi, które wykonujemy z użyciem środków ochrony roślin, będą wybierane z rozwijanej listy, która będzie z kolei na bieżąco pobierana ze strony Ministerstwa Rolnictwa, więc nie ma obaw, że Na przykład planując ten zabieg, będziemy widzieli, które środki możemy wykorzystać, ponieważ one są jeszcze dopuszczone do obrotu, a które już nie. Jeśli mówimy też o tym, to mamy całą gamę bazy wiedzy, czyli swego rodzaju właśnie informacje o środkach ochrony roślin, o uprawach, czyli to jest kolejna rzecz. Następną rzeczą, która w wirtualnym gospodarstwie jest i która miałaby bardzo mocno odciążyć rolników, jest system wspomagania decyzji, to znaczy na podstawie danych meteorologicznych komputer będzie na przykład dla chwościka buraka wyznaczał odpowiedni moment do wykonania zabiegu. Oczywiście ten system nie można traktować go jako narzędzie, które się nigdy nie myli. Zawsze trzeba będzie pójść na podstawie tych wskazówek ze systemu, iść i sprawdzić, czy ten chwościk faktycznie występuje, ale na podstawie właśnie tych danych meteo, wilgotności, temperatury, opadów, rozkładu fazy wegetacyjnej i też wskazówek, jakie szereg osób, które prowadzą monitoringi w tych uprawach, będzie do systemu wrzucał. To wszystko pozwoli wydawać komunikaty, które miałyby na celu pomóc przy podjęciu decyzji, czy to jest odpowiedni moment, czy to już jest ta faza.
Dzisiaj jest prapremiera, a kiedy eDWIN rusza tak naprawdę?
Platforma jest dostępna od 3 czerwca, czyli tak naprawdę od wczoraj. Natomiast oficjalna premiera jest na Krajowych Dniach Pola w Poświętnie, czyli 11-12 czerwca i tam będzie to jeszcze również prezentowane.
Czyli wtedy będzie dostępne dla rolników.
Natomiast tak naprawdę konto można zakładać już dziś i tą platformę można po prostu testować, zobaczyć, jak to działa w praktyce.
Platforma jest bezpłatna.
Tak, zdecydowanie jest bezpłatna.
Jak Państwo słyszeli, platforma eDWIN wiele, wiele korzyści ma i warto z niej korzystać i spróbować przede wszystkim. Zachęcamy oczywiście do tego, żeby popatrzeć, popróbować, podziałać w ramach platformy. Oczywiście zachęcamy też do odwiedzin Sielinka, bo targi trwają jeszcze cały dzień, przynajmniej pół dnia jutro. Wiele się dzieje. Dla Państwa Katarzyna Szulc, WRP.pl.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.